Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale, witam Was w pierwszym filmie w nowym roku. Jak widzicie, siedzę w kuchni, siedzę tak naprawdę w jadalni, bo mamy stół, mamy krzesła i po prostu musiałam tutaj profesjonalnie sobie zasiąść, profesjonalnie rozłożyć laptopa, profesjonalnie rozłożyć mój planer i wszystko, czego dziś będę potrzebowała, dlatego że planujemy nowy rok. Ja osobiście uwielbiam pierwsze dni stycznia. To jest taki moment, że mamy do zapełnienia nową kartkę w zeszycie. Mamy cały rok, żeby to zapełnić. Mamy możliwość pomyślenia o tym, jak chcielibyśmy, żeby ten nasz rok wyglądał. I przyznam Wam się szczerze, że po moich zeszłorocznych takich postanowieniach, planowaniu i całej tej koncepcji, którą sobie stworzyłam, którą sobie rozpisałam, udało mi się naprawdę wiele osiągnąć. Może to też wynikało z tego, że założyłam sobie bardzo realistyczne cele, ale jednocześnie też miałam marzenia, które nie wiedziałam, że się spełnią. Jednym z tych marzeń było to, żebym zaszła w ciążę i się udało. I po prostu czuję ogromne spełnienie na tej płaszczyźnie. Czuję, że 2024 rok dał mi naprawdę wiele i ja też dałam z siebie naprawdę wiele. Także tym bardziej nie mogę się doczekać na ten rok, na to, co on przyniesie. I mam też już wrażenie, że to jest taka nasza coroczna tradycja. Już któryś rok z rzędu nagrywam tego typu film. Wspólnie zaczynamy ten rok, wspólnie manifestujemy, marzymy, wymyślamy sobie to, jak chcielibyśmy, żeby najbliższy czas, najbliższe miesiące dla nas wyglądały. I niezależnie od tego, czy piszecie w swoim notesie, czy piszecie w notatniku, nie wiem, na komputerze, czy na telefonie, czy na jakiejś randomowej kartce, spoko jest najpierw sobie rozpisać na brudno wszystkie jakieś tam nasze kłębiące się myśli, rzeczy, o które w tym roku chcielibyśmy zadbać, na przykład cele, których w zeszłym roku nie udało nam się zrealizować, a wciąż są dla nas ważne, wszystkie jakieś pomysły, marzenia, plany, które mamy na ten rok, czy to są osobiste, czy to są zawodowe, czy związane z Waszym zdrowiem. Warto to sobie wszystko najpierw naskrobać, a później pogrupować i później już rzeczywiście tak bardziej uporządkować. Ale do tego zaraz dojdziemy. Zaraz Wam pokażę wszystkie moje takie tipy właśnie, w jaki sposób sporządzić sobie taką fajną listę, która pozwoli nam też osiągnąć te cele w tym roku, bo przede wszystkim o to w tym chodzi. Ja wczoraj usiadłam i naskrobałam dwie strony, dwie pełne strony Mniej więcej chciałam to od razu jakoś uporządkować na grupy, natomiast nie wszędzie mi się udało, ale dzięki temu, że mam już taką wersję testową, powiedziałabym, jestem w stanie to sobie teraz wszystko ładnie rozplanować, każdy podpunkt w odpowiednim miejscu umieścić, tak żeby to też dla mnie było czytelne, klarowne, żebym też mogła mierzyć te cele w ciągu roku i to, czy udaje mi się je osiągać, czy nie. I najważniejsza kwestia. Nasze cele, plany, marzenia najlepiej jest pogrupować na trzy grupy. Osobiste, takie personalne, nasze prywatne, jakieś marzenia, plany, zawodowe, te związane z karierą, te związane z zarabianiem pieniędzy, te związane z tym, gdzie się widzimy za rok w naszej karierze, oraz zdrowotne. I tutaj mówię zarówno o zdrowiu fizycznym, czyli ruch, o zdrowiu psychicznym, czytanie książek, manifestowanie, journaling, chodzenie do psychologa, wiele po prostu różnych kwestii, zarówno jeżeli chodzi o zdrowie fizyczne, psychiczne, ale też zadbanie o zdrowie typu, nie wiem, na przykład to, że chciałabym w tym roku pójść 2 razy na przegląd zębów, <laughs> albo że chciałabym przynajmniej raz w tym roku zrobić badanie krwi, albo wiem, że mam jakieś problemy zdrowotne i chciałabym się w końcu w tym roku tym zająć i nie odkładać już tego na dalszy czas, nie wiadomo jaki. Także myślę, że te trzy kategorie są takie idealne, ponieważ nie robi nam się z tego za dużo, tego wszystkiego, za dużo tych planów, pomysłów. Wszystko jest jednocześnie uporządkowane, wiemy, do której grupy te nasze plany, marzenia i cele należą. I tutaj mój też tip jest taki, żeby to wszystko było jak najbardziej realistyczne. Wiadomo, możemy sobie napisać, że w tym roku to ja sobie kupię Ferrari. No ale czy sobie kupisz to Ferrari? No właśnie. Także fajnie jest, żeby te cele były realistyczne, fajnie, żeby one były mierzalne, że my po prostu na przestrzeni roku, czy nawet na przestrzeni kilku miesięcy jesteśmy w stanie określić, jaki duży progres zrobiliśmy ku temu, żeby osiągnąć dany cel. Tutaj też częstym problemem jest takie wypalenie w ciągu roku, że w pewnym momencie tracimy po prostu taką motywację, już stwierdzamy, że dobra, ostatnich kilka miesięcy przebimbałam, przebimbałem, no to już bez sensu, już zajmę się tym po nowym roku. I żeby tego uniknąć, to warto te nasze marzenia, plany, cele rozdzielić na te bardziej priorytetowe i te mniej priorytetowe oraz na takie, które będziemy w stanie osiągnąć w łatwy sposób oraz te, które zajmą nam więcej czasu. Na przykład, nie wiem, Pójście do dentysty. Jaki to jest problem? To jest jeden telefon, umawiasz się, nawet przysięgam Wam, że ja <laughs> będę musiała to zrobić jeszcze w tym miesiącu. Dzwonisz, umawiasz się, idziesz z głowy. Jeden cel, który sobie wyznaczyłaś lub wyznaczyłeś na ten rok, jest już zrealizowany, możesz go odhaczyć, możesz poczuć ten przypływ, że dobra, zrobiłam to, co powinnam była zrobić, osiągnęłam jeden cel z mojej całej listy i to już myślę, że działa tak bardzo napędzająco. Warto się nagradzać, warto sprawiać sobie przyjemność w momencie, gdy na przykład uda Wam się zarobić jakiś bonus, jakieś dodatkowe pieniądze, to na przykład, nie wiem, zrobić sobie tę przyjemność i zapisać się na masaż, albo wyjść na spacer, kupić sobie kawkę, kupić sobie drożdżówkę i nagrodzić się naprawdę takimi malutkimi, drobnymi rzeczami, które przyniosą nam satysfakcję, które sprawią, że poczujemy się sami dla siebie lepiej, bo to też, słuchajcie, chodzi o to, że my tak naprawdę jesteśmy swoimi przyjaciółmi, swoimi najlepszymi przyjaciółmi i to my powinniśmy najbardziej pielęgnować nasze to wnętrze, naszą psychikę, nasze dobre samopoczucie. Przede wszystkim chodzi o takie drobne gesty, drobne rzeczy, które sprawią, że my sami dla siebie poczujemy się lepiej, poczujemy się bardziej spełnieni, poczujemy, że to, co robimy dla siebie, ma sens, ma znaczenie, że też jednocześnie osiągając dane cele, realizując dany plan, stajemy się lepszą wersją siebie i też właśnie to takie drobne nagradzanie sprawia, że po prostu lepiej nam się robi na sercu. Ale jednocześnie a propos tego wypalenia i utracie właśnie tej motywacji w ciągu roku, warto również rozpisać sobie przy tych naszych wszystkich planach, celach i marzeniach nasze obawy, trudności, z jakimi będziemy się zmagać właśnie do osiągnięcia konkretnego celu i też mniej więcej jakiś plan, jak jesteśmy w stanie się temu przeciwstawić. Na przykład jak jeszcze kilka lat temu raczkowałam z social mediami, ale gdzieś już miałam w głowie plan, myśli, marzenia, że chciałabym, żeby to był mój zawód, że chciałabym po prostu w taki sposób zarabiać na życie, chciałabym, żeby to była moja praca. Jednocześnie wiedziałam, że muszę po pierwsze zbudować społeczność, zaangażować moją społeczność treściami, które publikuję, w ogóle zrobić pomysł, jakie treści ja będę publikowała. I wiadomo, w takiej sytuacji największy strach to jest, a co jak nikt nie będzie chciał mnie oglądać? I rzeczy, które wiedziałam, że pomogą mi osiągnąć ten cel, między innymi regularne publikowanie, po prostu ciągła praca, ciągły rozwój, ciągła praca też nad jakością moich filmów, nad jakością dźwięku, nad tym, żeby po prostu dobrze się mnie oglądało, dobrze się mnie słyszało. Te wszystkie drobne rzeczy były bardzo ważne w osiągnięciu tego celu, więc naprawdę warto sobie rozpisać dosyć szczegółowo, jakie mamy obawy, jak się im przeciwstawimy i taki może też mini plan, Jakie są poszczególne rzeczy pomiędzy, tak jakby do osiągnięcia tego celu, a niekoniecznie już od razu patrzeć na ten efekt finalny i myśleć sobie, o, jakoś tam do niego dojdę. Ja jako wzrokowiec zawsze będę Wam polecała zrobić sobie vision board, czyli mapę myśli, otworzyć Pinteresta, wybrać zdjęcia, które najbardziej z Wami rezonują, zdjęcia miejsc, które chcielibyśmy odwiedzić, zdjęcia rzeczy, które chcielibyśmy posiadać, zdjęcia, nie wiem, jakiejś relacji, którą chcielibyśmy mieć. Załóżmy, ja 2 lata temu na mojej vision board miałam pierścionek zaręczynowy i akurat wtedy Mati mi się oświadczył w tym roku, także no wymanifestowałam to <laughs> sobie, co mam powiedzieć. Zdjęcia wszystkich marzeń, które mamy na ten rok i jednocześnie, co ja też lubię dodawać, to lubię dodawać sobie takie różne podpisy, takie różne quotes motywacyjne, na przykład Nothing is out of my league. I am a multi-millionaire. I always win. To są moje w ogóle <laughs> jakieś tam cytaty, które sobie wprowadziłam do mojej mapy myśli na ten rok, bo jednocześnie najważniejsza rzecz w tym wszystkim to jest to, żeby mierzyć wysoko, żeby to wszystko było realistyczne, ale żeby mierzyć wysoko, mierzyć do góry, żeby się też napędzać, żeby też patrzeć właśnie na te afirmacje, na te różne cytaty, wiecie, w ciągu dnia, gdzieś tam, żeby one nam wyskakiwały, po to, żebyśmy mogli sobie przypomnieć, okej, po to to wszystko robię, po to pracuję, po to wykonuję te wszystkie czynności, te wszystkie ćwiczenia, to wszystko jest po coś. Ja do stworzenia mojej mapy myśli korzystam z Canvy, zdjęcia wynajduję na Pinterestie, po prostu w wyszukiwarkę wpisuję daną rzecz, którą chciałabym osiągnąć i do tego dopisuję słówko aesthetics, na przykład, nie wiem, motherhood aesthetics, albo Maldives aesthetics, albo Pilates girl aesthetic. Wiele pięknych, estetycznych zdjęć mi się pojawia. Ja sobie wybieram, które najbardziej ze mną rezonują. Tworzę z nich kolaż, jedno na drugie nakładam, tak żeby mi się to wszystko pomieściło. Zapisuję i robię z tego tapetę na komputer, na telefon. Jeżeli robicie taką fizyczną po prostu wyklejankę, to też jest spoko umieścić ją w jakieś widoczne miejsce, które na przykład codziennie będziecie mijać, będziecie widzieć, będziecie sobie przypominać, będziecie mogli się napędzać tą motywacją, bo częste zjawisko jest właśnie takie, że my po prostu na początku jesteśmy tacy bardzo nabuzowani, a później ten balonik troszkę, wiecie, ucieka z niego to powietrze i my też tak słabniemy w ciągu roku. I warto sobie po prostu przypomnieć, po co my to wszystko robimy. Jednocześnie dobrze jest też obserwować osoby, z którymi się utożsamiamy, bo na przykład ja mogę obserwować Kylie Jenner i mogę sobie pomyśleć, że ja to bym chciała mieć dom jak Kylie Jenner, albo 10 samochodów jak Kylie Jenner, albo całą kolekcję torebek Hermes Birkin.
Ale czy to się wydarzy w najbliższym <laughs> roku albo w ogóle w całym moim życiu? Jakby w całym moim życiu życzę sobie tego. Natomiast w najbliższym roku chaty w Kalifornii o metrażu 5000 metrów kwadratowych sobie nie wybuduję i sobie nie kupię 10 samochodów. Więc warto śledzić poczynania osób, z którymi się utożsamiamy, które osiągnęły coś, na przykład właśnie własną pracą, coś, do czego my też jesteśmy w stanie dotrzeć, bo to też na maksa napędza. I super opcją jest też na przykład raz na 3 miesiące wrócić do tej naszej całej listy, sprawdzić, ile już udało nam się osiągnąć, czego jeszcze na przykład nie rozpoczęliśmy w ogóle, przypomnieć sobie, jakie na początku roku mieliśmy założenia i śledzić te nasze poczynania. A jak sobie przy tym wszystkim pomóc i jak ja sobie pomagam? Przede wszystkim journaling. Codzienna wdzięczność, zapisanie sobie codziennie, za co jestem wdzięczna. Słuchajcie, bardzo często jest tak, że to jakby dzień jak co dzień. Dzień jest normalny, nudny, nic ekscytującego się nie dzieje. Ja bardzo często w moim journalingu mam zapisane takie rzeczy typu na przykład dzisiaj wyszło słońce albo dzisiaj się obudziłam zdrowa. I wiecie, to są naprawdę takie banały, drobne rzeczy, o których zapominamy, które też uważamy jako pewnik, a pewnikiem absolutnie nie są. I warto jest właśnie również przypominać sobie, że te drobne rzeczy, że to życie takie, jakie w sobie jest, szaro-bure, często nudne, często nijakie, też jest piękne i są drobne elementy w tym naszym życiu, które sprawiają, że automatycznie, jak sobie o tym pomyślimy, to dzień robi się piękniejszy, dzień robi się lepszy, nawet jak jest taka szaruga jak dziś i pada po prostu i no właśnie. Chociaż dzisiaj rano świeciło słońce i nawet zdążyłam pójść na spacer, więc osobiście dla mnie dzisiejszy dzień również ma swoje właśnie takie piki, wysokie punkty i chociażby to, że rano wyszłam z domu, złapałam trochę tej witaminy D, dotleniłam się, ruszyłam ciało, to też są ważne elementy, które warto doceniać. Także taka wdzięczność, manifestowanie, afirmacje, pisanie w czasie teraźniejszym, to też dodatkowo tak jakby boostuje fakt, że my coś w danej chwili osiągamy i docenianie nawet tych najmniejszych, najdrobniejszych rzeczy w ciągu szarego dnia, to wszystko pozwala mi codziennie być właśnie w takiej bubble, W takiej bańce, która mnie napędza po prostu do przodu i do góry, żeby, wiecie, codziennie pchać ten wózek i codziennie po prostu widzieć, że ja jestem coraz bliżej tego mojego wyznaczonego celu. Planer do zapisywania wszystkich moich tasków, wszystkich moich planów, wszystkich moich rzeczy, które muszę zrobić w ciągu dnia i w ciągu tygodnia. To jest dla mnie niesamowicie ważne, bo często myśli, które mamy w głowie i ilość rzeczy, które mamy do zrobienia, to się wszystko tak kłębi, że wydaje nam się, że po prostu to wszystko, co ja mam do zrobienia, ja nie jestem w stanie tego zrobić, bo ja nie zdążę, bo to, bo tamto. Warto sobie to wszystko rozpisać, wtedy się okazuje, że tak jakby te myśli po prostu przez to, że się tak bardzo zapętlają, nam się wydaje, że my mamy potąd rzeczy do zrobienia, a tak naprawdę jesteśmy w stanie na spokojnie wszystko wykonać w ciągu danego dnia, czy danego tygodnia, czy danego miesiąca, w zależności od tego, co to jest. Także zdecydowanie uspokaja to moje kłębiące się myśli, a jednocześnie ja uwielbiam również brać długopis i sobie wszystko po kolei odznaczać, co już udało mi się wykonać. To też napawa mnie dumą, napawa mnie motywacją, sprawia, że czuję się o wiele lepiej. I jeżeli chodzi o konkretne planery, jakie mogę Wam polecić, to zdecydowanie Dreamy Papers uwielbiam. Cały zeszły rok korzystałam właśnie z tego planera, też na ten rok sobie zamówiłam. Również z polskich marek muszę Wam polecić Momondę i również widziałam, ale niestety chyba się już nie załapię na ten planer. Bossier jest to planer Oliwii Bugały, który wygląda absolutnie fantastycznie i myślę, że też może być naprawdę bardzo dużą motywacją właśnie do tego, żeby sobie wszystko zapisywać, odznaczać i żeby po prostu iść do przodu, motywować się każdego dnia. Ja osobiście jestem fanką fizycznych planerów, długopisu, kartki, ale jeżeli jesteście bardziej elektroniczni, to też zdecydowanie możecie korzystać czy z notatnika, czy z googlowskiego kalendarza, czy nawet z Excela, <laughs> czy po prostu z jakiejkolwiek formy, która sprawi, że rzeczywiście będziecie chcieli z tego korzystać, będziecie chcieli tam wracać, będziecie chcieli czy właśnie sobie odznaczać, czy właśnie robić takie podsumowania, co udało mi się osiągnąć, a czego nie udało mi się osiągnąć, po to, żeby ponownie mieć przez cały ten rok tę motywację. Ja też zrobiłam w zeszłym roku jedną rzecz, a mianowicie napisałam do siebie list, tak jakbym już ten 2024 przeżyła. Napisałam tam wiele szczegółów z mojego życia, które jednocześnie chciałam, żeby się wydarzyły, ale pisałam tak, jakby one się już wydarzyły, co jest trochę abstrakcyjne i trochę abstrakcyjnie się to pisze w momencie, gdy totalnie nie masz pojęcia, co dany rok przyniesie. To jest dosłownie nabazgrane dwie strony. Zaczęłam to tak. Jest rok 2024. Ten rok to spełnienie moich najskrytszych marzeń. W tym roku zaszłam w ciążę.
Czajcie? Ja to napisałam. Ja to napisałam tak, jakby to się już wydarzyło. Ja wiem, afirmacja, tutaj manifestacja, to wszystko gra ogromną rolę. Fizyka, chemia <laughs> też gra tutaj ogromną rolę. Natomiast pisałam to totalnie nie mając pewności, czy uda mi się zajść w ciążę, szczególnie biorąc pod uwagę, że tak naprawdę pierwsze pół roku, 24, my się staraliśmy o to dziecko i wiecie, no nie było żadnej pewności, czy ja zajdę w ciążę, czy nie zajdę, ale ja tutaj sobie po prostu to napisałam jako, że to się już wydarzyło. Słuchajcie, napisałam, że kupiłam nowy samochód. Napisałam dokładnie markę, model, kolor tego samochodu, wszystkie szczegóły. I kupiłam dokładnie ten samochód, co prawda w innym kolorze ostatecznie, bo stwierdziliśmy, że tamten, który pierwotnie miałam gdzieś na myśli, no nie nadaje się. I słuchajcie, wiele innych rzeczy, które były moim marzeniem, które miałam gdzieś w głowie, które chciałam spełnić, cele, które chciałam osiągnąć. Myślę, że 80% tego listu, który sobie tutaj napisałam, spełnił się. Także w tym roku zrobię to samo i Wam też polecam i polecam później ten liścik nosić gdzieś blisko przy sobie. Ja mój akurat wsadziłam sobie pod case telefonu, bo telefon zawsze mam przy sobie, więc zawsze ten liścik też miałam przy sobie. Czy to działa, czy to jest jakaś magia, czy to jest jakaś głupota, szczerze mówiąc nie wiem, ale myślę, że jest coś takiego jak moc przyciągania i to, jak myślimy o naszym życiu i to, co myślimy o naszym życiu i to, jak myślimy o naszych marzeniach i jakie mamy te marzenia. Do tej pory mi się to sprawdzało, dlatego też przekazuję Wam to dalej w tym filmie. I słuchajcie, jako że jestem wierząca, to zakończyłam ten list takimi słowami. Dziękuję Panie Boże za wszystkie błogosławieństwa w tym roku. Jak powiedziałam, tak też się stało. I to już jest wszystko, czym chciałam się podzielić z Wami w dzisiejszym filmie. Życzę Wam samych sukcesów na ten rok. Życzę Wam, żeby 2025 rok był jeszcze lepszym rokiem niż poprzedni, a jeżeli Wasz poprzedni rok był słaby, to żeby to się po prostu odwróciło, żeby ten 2025 rok rzeczywiście był dla Was dobrym, łaskawym, miłym, ciepłym, przyjemnym rokiem, żeby to był rok spełniania marzeń, zarabiania wielkich pieniędzy, kariery, niesamowitej kariery, żeby to był rok samych sukcesów, niezapomnianych chwil, niezapomnianych przygód, niezapomnianych podróży, wszystkiego, czego tylko pragniecie od tego życia. I ja Wam mówię, to jest nasz rok. To do tej pory, ze wszystkich lat, które spędziliśmy na tej ziemi, 2025 rok będzie najszczęśliwszym. Tego nam życzę, to manifestuję. <laughs> To jest moja afirmacja na ten rok. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!